Zaprosiliśmy panów, bo pojawiają się często pytania dotyczące tego, jak się zachowywać w sytuacji, gdy ktoś ukradnie nam rower. Ludzie się zastanawiają, czy warto taką kradzież zgłaszać na policję. I też często pojawiają się takie pytania, jak się zachowywać, gdy ktoś jest świadkiem kradzieży. To znaczy, no widzi, że ktoś tam gdzieś manipuluje, na przykład przy rowerze, który jest przypięty do stojaka czy, czy do jakiegoś słupka. No i generalnie jak działać, żeby było bezpiecznie. Więc jeżeli panowie mogą nam udzielić kilku wskazówek, to będziemy wdzięczni.
U nas na terenie gminy najczęściej tych kradzieży rowerów dokonują no, z takich miejsc, na przykład jak wukadki. Przy, przy wukadkach są takie specjalne miejsca wyznaczone do tego, żeby te rowery zostawiać. No i z tych miejsc najczęściej te rowery niestety nam giną. Chociaż ostatnimi czasy na szczęście coraz mniej, no ale od czasu do czasu zdarzy się jakaś taka kradzież. Teraz, teraz mamy mniej tych kradzieży, podejrzewam, że z uwagi na to, że gmina, gmina tu bardzo dba o to, żeby tych kradzieży było, było mniej i uruchomiła, jest, jest monitoring w gminie, również monitoringiem objęte są to miejsca, gdzie są pozostawione te rowery. Także, także tych kradzieży myślę, że z tego też powodu mamy, mamy mniej. No niemniej jednak mówię, od czasu do czasu się zdarzy.
Co robić, jak nam się to zdarzy? Czy warto zgłosić tą kradzież?
Jeżeli, jeżeli zgłosimy, zdarzy nam się, że został nam skradziony rower, to jak najbardziej warto jest zgłosić taką kradzież i warto, warto posiadać dokumenty od tego roweru i warto posiadać jakieś zdjęcie ewentualnie.
Właśnie, co jest bardzo...
Dlaczego, dlaczego dokumenty nie przerywam? Dlaczego dokumenty? Dlatego, że w, do, w dokumentach znajduje się numer seryjny, tak zwany numer ramy tego roweru, bez którego wyrzucenie do naszych systemów, bez tego numeru jest po prostu niemożliwe.
Przepraszam.
Ten rower nie będzie figurował jako poszukiwany, bo no, producent w celach zarobkowych produkuje więcej niż jeden egzemplarz danego modelu, prawda? I każdy egzemplarz ma swój indywidualny numer ramy. Dlatego warto jest mieć numer czy zdjęcie.
I bardzo pomocne też jest dla nas, jeżeli na przykład Państwo przy zakupie tego roweru, nie wiem, nowego, używanego, zrobicie Państwo jakieś e, fotografie takie te, tego roweru, dokładne zdjęcia, gdzie później przy, przy kradzieży, ile się zdarzy, żeby nam pokazać te fotografie, co nam znacznie ułatwi znaleźć taki rower, bo czasami składając zawiadomienie osoby, no nie są w stanie dokładnie opisać tego roweru.
A to jest takie trudne pytanie, kontrowersyjne, ale jak panowie myślicie, czy te kradzieże rowerów to wynikają z takiej niefrasobliwości osób, które zostawiają te rowery bez przypięcia, no bo na chwilę do sklepu, czy raczej ludzie się skarżą, że nie wiem, są złodzieje, którzy przecinają blokady, linki?
Generalnie rzecz biorąc, to często gęsto o, okazja czyni złodzieja, tak? Jeżeli jest Osoba, która widzi, że rower jest nieprzypięty, a jest w miejscu takim, gdzie tych rowerów jest dużo, no to jeżeli podchodzi do stojaka, bierze jeden z rowerów, nie wykonując żadnych dodatkowych ruch, ruchów typu przecięcie zabezpieczenia, no to nie zwraca na siebie jakiejś uwagi, biorąc po prostu rower ze stojaka, tak? Taki zwykły, że tak powiem, Kowalski przechodząc, nie, nie zwrócił uwagi, że ktoś w tym momencie może kraść ten rower. Także za każdym razem e, trzeba zabezpieczać rower. I kwestia zabezpieczenia też, no, są różne rodzaje zabezpieczeń. Jest zwykła linka, którą można przeciąć też nie zwracając uwagi. Są zapięcia typu U-lock, to jest już takie troszeczkę lepsze zabezpieczenie.
Chyba najlepszy, chyba najlepszy teraz.
Chyba, chy-, chyba najlepsze, bo są jeszcze łańcuchy, ale łańcuchy są ciężkie i jeździć z takim <laughs> łańcuchem to, to już...
Ale łańcuch, łańcuch też kiedyś rozmawiałem z taką osobą, to mówił, że poszedł kupić łańcuch do jednego z supermarketów. No i pan w sklepie, tam łańcuch był na metry sprzedawany i chciał tam, nie wiem, pół metra. No i pan mu nożycami bez żadnego problemu ten metr odciął. No i to samo złodziej może zrobić.
To e, jeszcze, jeszcze też e, a propos zabezpieczenia, to kie-, znajoma kiedyś miała zabezpieczenie i tak przywiązała ten rower, obwiązała linką e, kierownicę tego roweru. No jak ja się spojrzałem na to, ten rower od, odciągnąłem, linka się zsunęła z kierownicy, a została na słupie, tak?
No niestety, tak.
Także, także też e, patrzeć na to, jak ten rower jest zabezpieczony, że najlepiej wziąć nie do koła, bo koła, koło na dobrą sprawę można zdemontować, jeżeli rower jest jakiś drogi, tylko najlepiej jest montować go to po prostu do ramy.
No to słuszna uwaga, tak.
Do ramy i nie, i nie do takiego słupka o, z którego można ściągnąć to zabezpieczenie, tylko
Do ramy i za tylne koło najlepiej.
Porządniejszy.
Tak.
do czegoś porządniejszego dokładnie.
Trzeba myśleć przy tym trochę, jak się to, to...
Tak, tak, tak. Głowa jest przy tym...
Ale też chyba nie, nie do znaku, prawda? Do znaku drogowego nie można.
No nie, nie, nie.
Znaczy, były przypadki, że złodziej potrafił znak ściągnąć, żeby po prostu po, po tym słupie wyciągnąć rower. Co prawda nie u nas w gminie, ale słyszałem o takich przypadkach.
O rany. No tak. A czy na przykład zdarzają się jeszcze kradzieże takie z, z balkonu? Bo ja też słyszałam, że, że no mogą...
To zależy, na jakiej wysokości jest balkon.
No właśnie, że no tak, czy jest na, na tyle rower interesujący, prawda, do, do, żeby, żeby aż gdzieś się tam wspinać, no to z parterowych.
Czy u nas w gminie... Yy,
U nas nie ma, raczej myślę, że w miastach to może do tego typu kradzieży dochodzi.
Mhm.
No u nas raczej nie, u nas głównie ze stojaków przed sklepami, przy wukatkach, no to także najczęściej w tych miejscach.
Tutaj nie.
No często to wynika z takiej niefra-, niefrasobliwości też użytkowników, no bo a ja tylko na chwilę do sklepu, ja tylko na moment, ja tylko to, no niestety, no przechodzi akurat osoba, która <laughs> lubi kraść, no i niestety.
Czy częściej są wartościowe rowery kradzione, czy po prostu nie ma żadnego znaczenia, jak łatwo to biorę?
czy
Najczęściej są markowe kradzione rowery.
wartościowe, tak, markowe.
No
Markowe rowery.
Czyli jednak to nie jest po to, żeby sobie pojechać dalej.
tak, bo to...
Nie, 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 nie.
Tak, tak.
No właśnie.
Składaków nie kradną.
Znaczy takich starej daty składaków, bo teraz są takie nowe, całkiem drogie
Tak.
Telefony, tak.
składaki, to z tymi już bywa różnie.
A zdarza się, że te rowery gdzieś się odnajdują? I no to wydaje się aż takie mało prawdopodobne, że się udaje te rowery gdzieś odzyskiwać.
Jasne, że się zdarza. Ja nie mówię, że to jest, nie wiem, stuprocentowa skuteczność, no ale no, udaje się czasami, no nie jest...
Mhm.
Podczas rutynowych kontroli, tak.
Za...
No i to właśnie też świadczy o tym, że jednak warto zgłosić, gdy coś takiego się dzieje.
No tak.
A w jaki sposób? Czy po prostu wybierając numer sto dwanaście i mówiąc o...
Jasne, że w pierwszej kolejności dzwoniąc, informując, że jak najszybciej, jak najszybsza informacja, no a później niestety trzeba udać się do jednostki i złożyć tak oficjalnie.
Mhm.
Ja to wtedy pytałem o to.
I to jest w jaki sposób? To się składa zawiadomienie o kradzieży, czy tak?
Dokładnie, dokładnie.
Aha.
Ale trzeba się udać na posterunek, tak? Już
Tak.
Tak.
samemu, nie, nie, nie ma czegoś takiego, że panowie przyjadą <laughs> do miejsca.
Nie. Nie, y, zgłoszenie faktu na policję nie jest złożeniem zawiadomienia, tak? Złożyć zawiadomienie trzeba w jednostce osobiście.
Samemu.
Aha.
Mhm.
A czy jest jakieś zróżnicowanie terytorialne? To znaczy, jak ja mieszkam w Nowej Wsi, to muszę koniecznie tutaj u was?
Nie ma znaczenia. Do każdej, do każdej jednostki, gdzie pani się uda, zawiadomienie od pani musi być przejęte.
Nie ma znaczenia.
Przyjęte ewentualnie zostanie później pocztą przesłane do właściwej miejscowo tam jednostki.
Mhm. Mhm.
Może, można też w ostateczności wysłać, wysłać mailem opis całego zdarzenia, no ale i tak, i tak taka osoba będzie musiała się zgłosić do komisariatu, żeby z-, później musiała być przesłuchana w tej sprawie.
Mhm.
Także i tak, i tak trzeba się zgłosić.
Właśnie, jak zachować się w sytuacji, kiedy widzę albo mam podejrzenie, że ktoś, prawda, tutaj y, dobiera się do jakiegoś roweru?
Czy podejść? Nie wiem, no.
Właśnie, no.
Co pan robi? Proszę zostawić ten rower.
To wszystko zależy od nastawienia tej osoby, która no, kradnie ten rower, tak?
Co panowie rekomendują, bo teraz...
Czy tam próbują.
Jeżeli, jeżeli, że tak powiem, widzę, że osoba może być dla mnie, dla mnie stworzyć zagrożenie, to jak najszybciej dzwo- dzwonimy zawiadomić policję o tym fakcie. Yy, trzeba zapamiętać jak najwięcej szczegółów, w którą stronę się udał, jak był ubrany, jakieś znaki szczególne. Yy, jeżeli jest taka możliwość, można, można przejść kawałek, żeby po prostu jak najwięcej tych informacji później móc przekazać.
Mhm.
Yy, no jeżeli widzimy przykładowo jakąś, nie wiem, osobę taką, róż, różne są przypadki, no, niech będzie, że to jest osoba nieletnia, można podejść i po prostu ująć, przytrzymać do momentu przyjazdu.
Takie zatrzymanie obywatelskie, tak?
Dokładnie, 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 dokładnie.
Aha.
No tak, chyba że ktoś odcina swoją własną kurtkę, bo tak też bywa.
No to mówię, to wszystko patrzmy przede wszystkim na własne bezpieczeństwo, tak?
No właśnie trzeba przynajmniej grzecznie zapytać, czy to jest pana rower, wie pan co?
Jeżeli widzimy, że osoba może stwarzać dla nas zagrożenie, to,
Mhm.
to tak jak powiedziałem, najwięcej zapamiętać takich szczegółów i przekazać załodze, która przyjdzie
Tak, bo, bo
Odpowiednim służbom.
na miejsce.
jak się tak rozmawia z ludźmi znajomymi też na przykład, to, to bardzo często ludzie się po prostu boją y, reagować w takich sytuacjach, prawda?
Reagować.
Bo nie wiedzą, co, nie, z czym się spotkają, prawda, z tej drugiej strony i czy ktoś też na przykład pomoże, bo zdarza się, że po prostu ktoś krzyczy i mówi, że się coś dzieje, a inni ludzie się odsuwają, prawda?
Czy w ogóle,
I nie, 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 bo jakby się na powiedzmy stworzyła jakaś grupa, to byłoby prościej, prawda, że kilka osób... Y...
w ogóle, w ogóle mieszkańcy, mieszkańcy jakoś, nie wiem, tak niechętnie informują nas. No my też, my też mamy dużo zajęć, nie jesteśmy w stanie czasami być wszędzie, chociaż chcielibyśmy, ale no nadmiar obowiązków powoduje to, że musimy robić dużo rzeczy czasami.
No właśnie.
My na tych wszystkich spotkaniach z mieszkańc-, mieszkańcami informujemy ich, żeby nas o wszystkim informowali. Czasami się boją, bo może sąsiad jej coś zrobi, bo coś, bo szybę wybije, bo to, bo tamto.
Tak.
Dokładnie.
Też ta osoba, która zgłasza, nie musi nas, nie wiem, informować, że to jestem ja, Jan Kowalski, informuję o tym i on. Może anonimowo nam zgłosić pewien fakt.
Tak? I takie anonimowe zgłoszenia też są y, przyjmowane?
Je-, jasne, że tak, jasne, że tak.
No, no to istotne.
Jasne, że tak.
Tak, to, to ważne.
Wiadomo.
Prosimy, żeby nas informowali, że nie wiem, w pobliżu, nie wiem, kręci się jakiś samochód albo jakieś osoby, które wcześniej tu nie widziały, a teraz są. No, czasami no, to jest bardzo pomocne dla nas.
No dobrze, to, to dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo wartościowe informacje dla nas, także.
Zrobimy jakieś informacje na, na temat kradzieży.
My również dziękujemy za zaproszenie i oby więcej takich akcji. <laughs>